Cześć, nazywam się Agnieszka Baranowska i jestem rodzicem nastolatka. To moja marka, która funkcjonuje od jakiegoś czasu w social mediach. Jestem tu dzisiaj, żeby Wam powiedzieć, że nie marnujcie już więcej czasu i zapisujcie się do Adsflixa. Dlaczego? Dlatego, że Dawid potrafi zdziałać cuda. Ja jeszcze pół roku temu uważałam, że te wszystkie techniczne rzeczy, reklama na Facebooku, stawienie lejków sprzedażowych, robienie swoich landing page'y, to jest jakaś czarna magia. I rzeczywiście, chociaż dzielę się wiedzą, która jest potrzebna i którą ludzie potrzebują, to nie potrafię tego zrobić. Potem trafiłam na Dawida i co się okazało? Że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Że nawet ja w wieku pięćdziesięciu jeden lat potrafię nauczyć się, jak ustawić reklamę na Facebooku. A to wszystko dzięki Adsflixowi Dawida Zielińskiego. Także jeśli jeszcze się wahasz, nie wahaj się, tylko wskakuj na pokład. Naprawdę warto. Ja jestem tego przykładem. Jeśli nie wierzysz, spójrz sobie na mojego Facebooka, Agnieszka Baranowska, rodzic nastolatka, i zobacz, co potrafię. To wszystko ja, nie ktoś za mnie to zrobił. Pozdrawiam Cię serdecznie. Pa, pa.